Na program zaprasza Regionalne Centrum Animacji Kultury.
Bujna przyroda i bogactwo natury to wizytówka Kujaw. Witam się z Wami w tych niesamowitych okolicznościach i zapraszam na kolejny kurs z cyklu Kultura ludowa w sieci. Dzisiaj przed nami krótka historia Kujaw, prezentacja stroju z regionu kujawskiego, nauka tańców regionalnych. Przypominamy, że po każdym kursie możecie otrzymać wyjątkowy certyfikat. Wystarczy przesłać dzisiejsze hasło na adres kultura ludowa w sieci małpa rcak kropka p l. Hasło otrzymacie ze słów kluczy, które pojawią się w trakcie dzisiejszego kursu. Teraz przeniesiemy się do krainy żyznych gleb i bogactwa, czyli na Kujawy.
Kujawy to region etnograficzny w środkowej Polsce, obecnie na Pojezierzu Wielkopolskim. Cały obszar Kujaw okalają Noteć i Wisła z niewielkimi lewobrzeżnymi dopływami. Teren Kujaw jest równinny, obfitujący w jeziora. Największe z nich to Gopło. Na terenie Kujaw dominującą grupę stanowią tańce o tak zwanych rytmach mazurkowych. Tańce tej grupy różnią się między sobą tempem. Kujawiak jest z nich najwolniejszy, szybszy od niego jest mazurek, najszybszy ze wszystkich oberek.
Ubiór obok gwary, pieśni i tańca był przejawem odrębności etnicznej mieszkańców regionu kujawskiego. Na przestrzeni wieków stworzyli bogaty folklor. Bogactwo widać również w ubiorze, zarówno w wersji przeznaczonej dla mężczyzn, jak i dla kobiet.
Dziewczyny stroiły głowę kwiatami lub wieńcem zwanym szlarką, a szyję koralami. Dziewczęcy strój odświętny składał się z lnianej koszuli z kryzikiem, dwóch lub trzech spódnic, sukiennego kabacika i fartucha. Mężatki nosiły spódnice. Były dłuższe i ciemniejsze niż te noszone przez dziewczęta. Wierzchnie spódnice najczęściej były niebieskie. Pod nimi noszono kilka halek, w tym jedną w kolorze czerwonym, zwaną wścieklicą. Kabaty mężatek były dłuższe, z dużą ilością fałd i pelerynką. Fartuchy były atłasowe lub adamaszkowe. Często ozdabiano je haftem.
Kobiety nosiły sznurowane buciki ze skóry. Mężczyźni nosili czarne filcowe kapelusze lub rogatywki z barankiem. W ubiorze męskim białe koszule wiązano pod szyją jedwabnymi chustkami, na koszulę nakładano granatowy kaftanik z fałdami, bez rękawów. Kaftanik przewiązywano wełnianym pasem. Spodnie noszono wyrzucane na buty z czarnej skóry.
Krok podstawowy kujawiaka poznaliśmy podczas trzeciego kursu, gdzie omawialiśmy taniec narodowy, jakim jest kujawiak. Przypominam, że są to trzy jednakowej długości kroki wykonywane w jednym takcie. Przypomnę jeszcze raz i pokażę. Muzycznie. Kujawiak jest tańcem wirowym tańczony parami w obrotach wokół wspólnej osi z przesuwaniem się po kole. Jednak kujawiak tańczony na Kujawach jest szybszy od kujawiaka narodowego. Po wolnym kujawiaku następował żywszy kujawiak, a po nim jeszcze żwawszy mazurek lub oberek. Tańce te przechodziły bezpośrednio jeden w drugi, bez przerywania akcji. W żywszych, weselszych kujawiakach, mazurkach i oberkach pojawiały się dodatkowo ozdobniki w postaci hołbców, przysiadów, przytupów. Zaprezentujemy Wam kujawiak z Kujaw.
Hej, graczyku, miły mój, instrumenty swoje strój. Zagrojże mi z mojej struny, bom kujawiok urodzony.
Tak jak widzieliście, kujawiak na Kujawach poprzedza przyśpiewka. Potem jest wolny chodzony, żywszy kujawiak i ten jeszcze żywszy kujawiak właśnie przechodzi w mazurka albo w oberka. Krokiem podstawowym mazurka jest zwykły bieg. Różni się od kroku podstawowego mazura tym, że w przedtakcie nie ma przeskoku. Pokażę na sucho, a później muzycznie. Krok mazurka. Jest to zwykły bieg. Czyli jak widać, nie ma przeskoku. Figury też są, jak to się mówi, zapożyczone od mazura. Teraz pokażę krok muzycznie. Obok wymienionych tańców dawnego repertuaru wsi kujawskiej tańczono i inne tańce. Były to polka, scottish, walc, sztajer, skoczek, czapnik, dyna i owczarek. Zaprezentujemy Wam teraz zabawę, czyli dynę.
Tak się zeszły cztery dyny, dyny do Maryny, do jedyny. Jedna dyna zaciereczki miotła, druga dyna trzymała się miotła, a trzecia ocierała panią, a ta czwarta trzymała się Tak się zeszły cztery dyny, dwa dyny, do jedyny, jedna dyna, druga dyna, trzecia dyna, czwarta dyna.
Hej, graczyku, miły mój, instrumenty swoje strój. Zagrojże mi z mojej struny, bom kujawiok urodzony.
Mamy dla Was zagadkę.
Jakie jest największe jezioro na Kujawach?
Mam nadzieję, że bogate kulturowo Kujawy pozostaną w Waszej pamięci na długo. Żegnam się z Wami i zapraszam na kolejny kurs. W ramach cyklu Kultura ludowa w sieci zapoznamy się z regionem Kurpi Zielonych.